Konkurs organizowany jest przez Urząd Marszałkowski Województwa Zachodniopomorskiego. Aby wziąć w nim udział, należy zrobić pomysłowe zdjęcie na tle inwestycji zrealizowanej dzięki środkom Regionalnego Programu Operacyjnego.
Zmieniamy perspektywę dzięki R P O. To jest konkurs fotograficzny. Ma na celu rozpropagowanie najciekawszych przedsięwzięć zrealizowanych dzięki środkom z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego, dzięki fotografii, dzięki pomysłom niebanalnym, dzięki temu, że nasi mieszkańcy, każdy z nich może mieć inny pomysł na to, jak zrobić ciekawą fotografię, która z jednej strony promuje daną inwestycję, a z drugiej strony też pokazuje kunszt fotograficzny autora zdjęcia.
Najlepsze zdjęcia wybierane będą w dwóch trybach. Głosowanie internautów, w którym osoby odwiedzające profil głosować będą na najciekawszą ich zdaniem fotografię oraz nagrody za wartość artystyczną, w którym oceny zdjęć dokonają znani fotografowie zasiadający w eksperckim jury, a w konkursie udział wziąć może każdy.
Konkurs skierowany jest do wszystkich, którzy chcą w nim wziąć udział, do wszystkich fotografików amatorów, ale, ale może też ktoś, kto już się para tym od dłuższego czasu, zechce pokazać swoje umiejętności. Można zgłaszać swoje prace do ósmego lipca.
Termin nadsyłania zdjęć mija ósmego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Jest o co walczyć. Na autorów najlepszych zdjęć czekają atrakcyjne nagrody. Tablety, netbooki, aparaty wodoodporne, dysk przenośny, czytnik e-booków oraz statyw fotograficzny.